Studio Volition po drodze do sławy, jaką z pewnością przyniesie im Saints Row The Third, nabrali pewności siebie i można śmiało powiedzieć, że wraz z trzecią częścią rozróby ze świętymi doskonale wiedzą, jaką grę chcą tworzyć. Powszechnie wiadomo, że nikt nie zrobi produkcji G T A podobnej tak dobrze, jak twórcy tego podgatunku, Rockstar, tak więc nie ma żadnego sensu w konkurowaniu z nimi. Saints Row przebył długą drogę od pierwszej do trzeciej części i zmieniał się przez ten czas bardzo znacząco. Na początku było rozdarcie między zabawą a prawdziwymi gangsterskimi klimatami, potem nieśmiały krok w kierunku nieskrępowanej niczym rozwałki, a część trzecia to już zupełna jazda po bandzie. Fabuła w The Third to coś zupełnie nieistotnego, ot nasz gang przeżywa kolejną katastrofę, swoisty reborn i my jako jego szef musimy mu pomóc w powróceniu na podium. Przeszkadzać nam w tym będą trzy gangi: Luchadores, Deckerzy oraz Syndykat. Prezentują one różne style, ale walczy się z nimi tak samo, bardzo satysfakcjonująco. Wielu graczy obawiało się, że Saints Row może być nudny, taki bowiem stereotyp krąży wokół gier, które stawiają na zabawę, a nie na interesującą historię. Zacznijmy od tego, że Volition prawdopodobnie szybko zdało sobie z tego sprawę i zrobili grę po prostu krótszą, bowiem na przejście głównego wątku wystarczy około dziesięć do piętnastu godzin. Oczywiście mamy jeszcze masę zadań pobocznych i innych aktywności, samo przemierzanie miasta potrafi być przyjemne, ale trzeba przyznać, że Steelport nie należy do gigantów. Zatrzęsienie broni, jakim dysponujemy, robi wrażenie. Możemy machać wspomnianym w zasadzie w każdym możliwym artykule, materiale wideo ogromnym purpurowym dildo, ale z czasem pniemy się wzwyż po drabinie postępu technologicznego i korzystamy z wyrzutni strzelającej samonaprowadzającymi rakietami, urządzenia, które pozwala nam przyjąć kontrolę nad samochodem oddalonym od nas, coś na wzór kierowania autem na pilota, czy też blastera. Dodatkowo, kiedy jakimś cudem nie dysponujemy żadnym gnatem lub po prostu czujemy się znudzeni, możemy użyć pięści, bowiem twórcy zaimplementowali nieskomplikowany system walki wręcz. Schemat budowy miasta jest mało oryginalny. Centrum wyróżnia się drapaczami chmur, a wysokości budynków wokół stopniowo się zmniejszają.
Do przemierzania tych przestrzeni mamy do dyspozycji samochody, łodzie, motory, samoloty, czołgi, helikoptery, a nawet odrzutowe skutery. Model poruszania się pojazdem przewiduje delikatną różnicę w kierowaniu danym egzemplarzem, ale nie zrobi to szczególnego wrażenia na tych, którzy zjedli kierownicę na grze w Forze czy Gran Turismo. Przy poruszaniu się wszelkimi wehikułami towarzyszy nam radio, za które twórcom należy się, moim zdaniem, duży plus. Kanye West, Bonnie i piosenka I Need a Hero, Miike Snow, Kurupt, Pitbull czy nawet Mozart sprawiają, że jazda staje się naprawdę przyjemna. Tym bardziej, że jest sens poruszania się po mieście, możemy inwestować w różne interesy, które zaraz zaczną generować nam zysk, tatuować swojego pupila, ubierać go, modyfikować samochody, odwiedzać swoje wille, czy też ulepszać bronie. Personalizacja stoi tutaj na bardzo wysokim poziomie, a szczególna pochwała należy się za edytor postaci. Grafika prezentuje poziom solidny, porównywalny do tego, co jest w G T A cztery, ale te dwie gry męczy ten sam problem. Słaba optymalizacja. Na terenach, gdzie dzieje się więcej, gra potrafi znacznie się spowolnić, kilkukrotnie zmusiła mnie do resetowania komputera. Jedną z największych zalet omawianej gry jest zróżnicowanie poznawanych przez nas bohaterów. No bo w jakiej innej produkcji dostaniemy Alfonsa, który moduluje sobie głos poprzez odpowiedni aparat, by brzmieć jak, no nie wiem, gwiazda techno z lat osiemdziesiątych? Postacie zdecydowanie zapadają w pamięć, również te kobiece. Moje serce dalej jest rozdarte między Shaundi a Violą. Fundamentalną rzeczą dla obecnego rynku gier jest multiplayer, który w formie kooperacji pojawia się w grze Volition. Niestety nie udało mi się jeszcze znaleźć osoby, z którą mógłbym zweryfikować jego jakość, ale postaram się to nadrobić w najbliższym czasie. Dodatkowo możemy również zabawić się w trybie hordy, ale bazując na opinii graczy i prasy, jest on zwyczajnie słaby.
Podsumowując moje dotychczasowe rozważania, na Saints Row zawiedzie się tylko ktoś, kto toleruje inne żarty niż te niesmaczne i seksistowskie, nie lubi zbyt bezczelnych nawiązań do wszelkich marek, albo spodziewał się, że grając w The Third dostanie historię na miarę Heavy Rain czy G T A. W przeciwnym wypadku kilkanaście godzin zniknie jak z bicza do zabaw sadomaso strzelił. I za to Saints Row otrzymuje ode mnie osiem i pół w skali do dziesięciu.